Witam, z tej strony Numizmatyka P R L. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać zapowiedziane te dwie rzeczy. Zacznijmy od pierwszej. Od guzika marynarki wojennej. Jest to guzik od munduru galowego, czyli czarnego. Ach, niewiele Wam o nim powiem, bo nie wiem. Nie ma mało, nie ma za dużo informacji na temat tego guzika. Wiem, że jest to wzór sześćdziesiąt jeden. Nie kosztuje wiele, trzy złote maksymalnie. Drugą rzeczą jest klamra marynarki wojennej, o której nie ma totalnie żadnych informacji. Oprócz <laughs> tego, że widziałem różne zdjęcia, w których ta klamra właśnie jest, ale z tego bodajże wiem, że ta klamra jest, y, od dwa tysiące piątego w polskim, y, polskiej marynarce wojennej i wygląda tak. Starsze klamry są bardziej popularne i inaczej troszeczkę wyglądają. Jest to szybki film na dzisiaj. W przyszłym filmie będzie rogatywka z P R L u. Pa!